Witajcie. Dzisiaj przeczytam Wam modlitwę Ho'oponopono z takiej książki. To jest modlitwa mojego autorstwa i stała, on się, stała ona się w, w pewnym momencie sławna w internecie. Autorstwo przypisywano nawet wróżce Orianie, a to dlatego, że popełniłam błąd i udostępniłam bez imienia i nazwiska na grupie Ho'oponopono. No ale tak czy inaczej cieszę się, że, że pomaga ludziom i, i no, że, że się podobała. Więc yy, dzisiaj ją wam przeczytam. Kocham Cię, Duchu Wielki. Wybacz mi zagmatwanie. Przepraszam za moje błędy. Dziękuję za rozwiązanie. Ja wybaczam sobie, Bóg wybacza mnie. Przebaczam każdej osobie. Teraz uwalniam się. Książkę Kryształowe Słowa można zamówić na stronie poeticus kropka p l. Jest pełna pozytywnej poezji, duchowej poezji. To są modlitwy, ale to są też jakby takie mini wizualizacje. U niektórych autorów to, to jest książka wielu, wielu autorów. Także zapraszam i na pewno nie pożałujecie. Jest też wspaniała na prezent, jest, jest też pięknie zrobiona, są ilustracje, więc polecam.